Witajcie, witajcie, z tej strony Klaudia. Dzisiaj, jak widzicie, troszeczkę bardziej roztrzepana, bo właśnie szykuję się na e, zdjęcia, bo jedziemy cykać foty na bloga, nowa stylizacja, więc zapraszam Was na takie szybkie get ready with me. E, będę zaraz kończyć makijaż, już takie podstawy mam e, i pokażę Wam jeszcze tą stylizację w całości, e, także zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra, wezmę sobie tylko opaską, zgarnę włosy i szybko będę się dokańczać. Yy, zacznę może od linera. Yy, ja zazwyczaj używam ciągle tych samych kosmetyków, mam takich swoich ulubieńców, nie zmieniam nic, nie testuję, nie jestem freakiem makijażowym, wręcz z fascynacją podziwiam wszystkie youtuberki, które tak yy, z zainteresowaniem śledzą te nowinki kosmetyczne. Więc w zasadzie nic ciekawego na temat kosmetyków Wam na pewno nie powiem. Do kreski w zasadzie to jest nowość, bo kupiłam to dopiero wczoraj i to też z polecenia YouTube'owego. Nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek będzie widać. To jest liner Eveline Precise Brush Liner. Pierwszy raz będę go używać, ale wydaje mi się, że będzie w porządku, także zaczynam. Co ja nie wiem, czy w ogóle coś widzicie. Może troszeczkę spróbuję zbliżyć. Może będzie troszeczkę lepiej. Ale generalnie jak na tą chwilę fajnie się pracuje. Yy, cieniutki i naprawdę delikatnie wystarczy dotknąć i zostaje naprawdę fajny kolor od razu. Nie trzeba tego poprawiać po dziesięć razy. Precyzyjny, także to lubię. Dobra, i tutaj kreska gotowa. Nie wiem, czy coś widzicie, czy nie widzicie. Zabieram się za drugie oko, bo chcę to zrobić szybko, wiecie, ja nie, nie robię żadnych tutoriali makijażowych, żeby było jasne. I też od razu chcę powiedzieć, że to, w jaki sposób to robię, to po prostu jest, jest to tak, jak ja się po prostu nauczyłam tego robić. Nie wiem, czy to jest zgodnie z jakąś tam sztuką, z jakimiś tam technikami i szczerze mówiąc też niezbyt mnie to interesuje. Po prostu robię tak, jak mi się podoba i tak, jak jest w miarę okej, że się można ludziom pokazać.
Ale tak jak mówię, mnie fascynują te makijaże dziewczyn, makijażystek YouTube'owych. I mam taką chęć porobić sobie taką serię filmów, gdzie będę próbować odwzorowywać te makijaże. Chociaż może to być ciężkie, dlatego że ja nie mam takiego y, zapasu kosmetyków do makijażu. Musiałabym naprawdę sporo tego wszystkiego kupić. Nawet nie mam e, takich profesjonalnych pędzli y, do makijażu oczu i tak dalej, więc no byłoby to coś na pewno y, dla mnie nowego, ale może też coś ciekawego, może byśmy się razem jakoś wspólnie uczyli, może wy byście przekazywali mi jakieś e, ciekawostki, jakieś e, uwagi co do tego, jak to robię, jak powinnam to robić. No, jest na to pomysł, ale zobaczymy, jak wyjdzie z jego realizacją. Powiem Wam, że naprawdę fajnie robi się tą kreskę. Ja już się odzwyczaiłam trochę od takich e, e, linerów w pisaku. Natomiast e, z tym się pracuje bardzo fajnie. Bardzo tak intuicyjnie. Jestem przyzwyczajona zwykle do takich e, w zwykłym pędzelku, ale tym się pracuje dużo łatwiej. Chyba się przestawię. Dobra, w międzyczasie jak będzie mi to, że tak powiem, wysychało, bo nie chcę sobie poodbijać tuszu, to po prostu zrobię sobie takie szybkie konturowanie. Po prostu nałożę sobie troszeczkę bronzera. Ja tego dam troszeczkę więcej, dlatego że no na zdjęciach chcę, żeby to było w miarę dobrze widoczne. A wiecie, jak to jest na zdjęciach? Jak jest makijaż zbyt delikatny, to po prostu ginie, więc trzeba troszeczkę mocniej się tutaj wykonturować i wtedy może będzie to fajnie wyglądać. I jeszcze jeśli chodzi o oko, to tylko jeszcze oprócz tego wytuszuję rzęsy i to będzie wszystko, co zrobię. I to jest taki typowy mój makijaż, ja naprawdę nic więcej nie używam. Mam jakąś tam jedną zwykłą drogeryjną paletkę cieni, ale naprawdę sporadycznie, sporadycznie używam, więc nie mam w ogóle w tym doświadczenia. Kiedyś, gdy byłam młodsza w, w gimnazjum, to rzeczywiście bawiłam się tymi kosmetykami, jakieś tam makijaże, nawet takie mocniejsze i tak dalej. Teraz zwyczajnie nie jest mi to do niczego potrzebne, ani też nie mam na to czasu, więc po prostu tego nie, <laughs> nie szkolę. Ale mówię, dla fanu i dla takiej fascynacji lubię oglądać dziewczyny, które się tak malują na YouTubie.
Bo uważam, że jest to naprawdę sztuka. Mam nadzieję, że to będzie równo zrobione, bo potem na zdjęciach będzie widać. Zazwyczaj szykuję się po prostu przy toaletce, a teraz do filmu musiałam troszeczkę poprzestawiać tutaj wszystko i nie jest to na tyle precyzyjne, jakbym chciała. No ale liczę, że jednak na zdjęciach będzie ok. Jeszcze oczywiście musiał mi się tutaj pojawić kolega. Gdzieś jeszcze się pojawił kolega, bo przecież wiadomo, tu. Także no, na zdjęciach to jeszcze uda się troszeczkę wyretuszować. Dobra, jeszcze troszeczkę różu. Też dodaję troszeczkę więcej, bo tak jak mówię, na zdjęciach potem to zupełnie ginie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o twarz. Nie używam żadnego rozświetlacza, bo, bo nie jest mi potrzebny do niczego. I na zdjęciach też, może ja nie wiem, nie umiem tego mm, odpowiednio stworzyć na twarzy, ale na zdjęciach tego po prostu nie widać, więc uważam to za zbędne. I teraz po prostu wytuszuję rzęsy. I to jest coś, co mogę Wam polecić, bo naprawdę fajnie sprawdza mi się ten tusz. I to jest też tusz z Eveline. Kurczę, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek widać. Czy trzeba tak jakoś to... I to jest tusz z Eveline Variete, Variete Lashes, <laughs> Variete Lashes Show. I on naprawdę fajnie wydłuża i pogrubia rzęsy. Zazwyczaj nakładam dwie warstwy.
No i tak to się prezentuje. Tusz niech sobie wyschnie, tam mi się w paru miejscach odbiło, zaraz sobie to poprawię. Teraz przejdziemy do ust. I dzisiaj usta to będzie coś nowego, dlatego że wymyśliłam sobie, w sumie nie wiem, co mi strzeliło do głowy, że zrobię sobie takie tak jakby cieniowanie ombre. To znaczy użyję, najpierw użyję, słuchajcie, mm, kredki. I jest to kredka firmy N A M Iconic Matte Pencil. I to jest kredka, ja ją kupiłam w Rossmannie i ona jest w kolorze Toffee, zero osiem Toffee, czyli taki, no, kolor taki ciemniejszy nude. Ojej, w ogóle nic nie widać. O, może teraz widać. Ja już um, kupiłam sobie ją wczoraj i ja już tam troszeczkę testowałam. No efekt, no sami, sami ocenicie, no totalnie mi to nie pasuje. E, ale może dzisiaj jak się bardziej postaram, może w pełnym makijażu będzie to wyglądało lepiej. Zrobię Wam swatcha jeszcze. Ten kolor wygląda tak. Kolor jest bardzo fajny i w ogóle też ta kredka mi się podoba, bo jest taka miękka i daje dużo e, koloru od razu. I do tego e, dobrałam sobie błyszczyk e, z Bell Hypoallergenic Super Nude Gloss. I to jest kolor e, zero jeden. I on jest bardzo jasny. To jest coś takiego i ten kolor jest bardzo jasny i on się niestety dla mnie chyba nie nadaje, bo jest dla mnie za jasny. Ja mam zbyt jasną karnację, już Wam pokazuję swatcha. Nie wiem, czy to dobrze wygląda to tak. No i dobra, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Proszę się nie śmiać, z góry, z góry mówię, bo to jest coś, co będę robiła no tak naprawdę porządnie pierwszy raz, bo próbowałam wczoraj, ale tak jak mówię, to było takie próbowanie tak na szybko. No i teraz lecimy z błyszczykiem.
Mm, jest bardzo gęsty, ale też ma bardzo przyjemny zapach. Taki owocowy? Mm, bardzo ładny. Nie, w sumie kolor nie jest taki zły. Teraz jak się przyglądam, to wygląda całkiem dobrze. Nawet do mojej karnacji. No i nie wiem w sumie. Dzisiaj może mi się trochę bardziej to podoba. Przynajmniej moje usta wydają się na większe, chociaż raz. Wiecie co, nie wiem, nie mam zdania na temat tego. Ale chyba nie jest tak źle. Wydaje mi się, że mogłoby być gorzej. Nie ma tragedii. Dobra. To jak już mamy makijaż gotowy, to teraz szybko jeszcze wyprostuję sobie włosy. Wiecie co, przeszłam na chwilę do lustra, tak zobaczyć swój makijaż w całości i no nie wiem, jakoś nie mogę się oswoić z tymi ustami. Nie wiem, wezmę chyba na sesję na wszelki wypadek jakąś zwykłą pomadkę, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało na zdjęciu, powiem szczerze. Też nie czuję się w tym jakoś najlepiej. Znaczy mam takie mieszane uczucia. Niby wygląda to dobrze, ale nie wiem, może dlatego, że jestem nieprzyzwyczajona, bo nigdy czegoś takiego nie miałam. I dlatego tak czuję się troszeczkę nieswojo. Dobra, wyprostuję na szybko włosy. Nawet nie będę ich jakoś specjalnie dzielić, bo mi dzisiaj na jakimś super efekcie włosów nie zależy.
I nie robię sobie takiego stałego przedziałka tym razem, bo ja często po prostu lubię te włosy sobie przerzucać na różne strony. A, no i to może być problem. Oficjalnie przedziałek jest po środku, bo mam tutaj skróconą grzywkę, tak żeby można było ją sobie tutaj odwijać. Ale dzisiaj nie chcę jej odwijać. Mamy włosy gotowe. Tak po prostu. Nie układam ich dzisiaj jakoś specjalnie. Będę sobie je po prostu przerzucać z boku na bok, tak jak mi tam będzie pasowało. I teraz przejdziemy do y, stylizacji. Pokażę Wam, y, co na dzisiaj przygotowałam. Dobra, i dzisiejsza propozycja to taka typowa, y, casualowa y, propozycja na co dzień, stylizacja na co dzień. Y, będzie to po prostu zwykły biały golf, taki lekko oversize'owy y, i w takie prążki. Do tego będę miała zwykłe takie dżinsy w jasnym kolorze, w tym kroju Mom Fit. Ja bardzo lubię tego typu dżinsy, bo one są dopasowane tutaj na górze, a dalej są nieco luźniejsze, więc są bardzo wygodne. I one są z wysokim stanem, więc tutaj ten golf będzie włożony w, w spodnie. Do tego pójdzie pasek, który już widzieliście pewnie w haulu zakupowym, który będzie grał nam tutaj główne skrzypce. Nie może być inaczej, torebka z haula również w tej stylizacji zostanie wykorzystana. Ona też będzie tutaj takim głównym punktem tej stylizacji. Będzie się na pewno mocno rzucała w oczy, ale będzie tutaj świetnie pasowała, zwłaszcza że ma te, ten złoty łańcuszek. On tutaj będzie też fajnie się komponował z paskiem i będzie się mocno rzucał w oczy. Do tego założę jeszcze czarny płaszcz, taki klasyczny długi płaszcz z H and M. Jeśli chodzi o biżuterię, to delikatnie po prostu takie kolczyki. One są bodajże z... Zamówiłam je chyba w Asosie, ale nie jestem pewna. Chyba w Asosie je zamawiałam, ale one tutaj akurat nie będą jakoś mocno widoczne. Mam włosy rozpuszczone, więc ich nie będzie zbytnio widać. No i oczywiście nie zapominajmy o butach. Stylizacja casualowa, ale buty na obcasie, one też będą tutaj nadawały charakteru tej stylizacji, myślę. To są takie botki wsuwane na szpilce, e, takie trochę ala skarpetkowe. Mam je od niedawna, ale bardzo mi się podobają i są mega wygodne. I wydaje mi się, że tutaj do tych luźniejszych spodni, lekko włożonych tutaj w, w te opięte skarpetki, będzie to wszystko fajnie wyglądało. Dobra, to ja się przebieram.
Dobra, słuchajcie, my już po sesji. Efekty zobaczycie niedługo na blogu. Efekt naprawdę bardzo mi się podoba. No ale wiadomo, jeszcze jak poobrabiamy te zdjęcia, to będzie wyglądało na pewno dużo lepiej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia niedługo. Buziaczki, pa pa!